Cześć, witajcie i czołem Wielkiej Polsce, z tej strony Faust. E, I co? Między odcinkami wymyśliłem, że jednak, patrzcie, Ledger mówi, że Litwa ma e, czterdzieści trzy prowincje, tak, ta linia to litewska, więc aby zrobić Unię, musi mieć mniej, znaczy e, Commonwealtha, żeby zrobić, musi mieć mniej niż czterdzieści jeden, czyli maksymalnie czterdzieści. Czyli trzy prowincje musimy jej zabrać jakoś. Najłatwiej byłoby właśnie oddać Teutonikom po prostu. I myślę, że oddamy Białystok, Żmudź i Kaunas. I później to odzyskamy po prostu. Spokojnie. Na razie stracimy. Trochę prestiżu też. Um, ale dzięki temu um, teraz będziemy mogli utworzyć Unię. No właśnie, jak tylko będziemy mieli Gdańsk i dziesiątą administracyjną. Dziesiąta administracyjna już niedługo. Gdańsk również. Dobra. E, myślałem o ataku na... E, na, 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 na Ottomanów. Póki są dosyć słabi. Póki Moskwa jest zadłużona i ogólnie walczy i armia jest rozdzielona. Jak widzicie, Moskowi nawet nie jest gdzieś tutaj na topce. Moskwa jest dosyć nisko. Gdzie jest Moskwa? dwadzieścia osiem tysięcy tylko. Serio? <laughs> I siedemset w banku. No to to jest moment, kiedy atakujemy. E, niestety Szwecja nie dołączy do wojny. Austria by dołączyła. Mamelucy nie dołączą. Z austriackimi wojskami moglibyśmy zastopować tutaj Mameluków. Znaczy, nie Mameluków, tylko Ottomanów. A Litwa rozprawiłaby się z Moskwą dwudziestego trzeciego dopiero za dziesięć lat. Kurczę, niepotrzebnie wzywałem wtedy tą Szwecję. Hmm, a jakbyśmy zaatakowali Ottomanów, to by Mamelucy dołączyli? Nie. Hmm. Hmm, hmm, hmm. Nie, wolałbym jednak zaatakować... Um, jednak wolałbym zaatakować Moskwę. Hmm, bo tutaj mamy Mameluków, więc... Nie, to Mamelucy dołączą do wojny, czuję. Hmm. No dobra, wypowiedzmy wojnę właśnie o samą Moskwę. Albo nie, o Nowogród może. Zabrać im Nowogród i handel. To by było straszne, ale nie, wypowiedzmy o Moskwę. Zabierzmy Moskwę. Chociaż nie. Kurczę, no. No to, to, to jest wredna, wredna istota, no. Hmm.
<clears throat> A może Cleansing Heresy i wygrywać bitwy? Nie, to raczej nie wchodzi w grę. Eee, wypowiedzmy wojnę... Właściwie... Wypowiedzmy wojnę o cokolwiek. O coś, co będzie łatwo bronić. Na przykład, nie wiem, Ostrów? Ostrów jest tutaj blisko. Spróbujmy. Zróbmy to. Wezwijmy Austrię. Powiedzmy wojnę o Ostrów. Każmy oblegać Ostrów Mołdawii na przykład, a Nowogród Litwie. Sami też pójdziemy na górę. Na przykład na Moskwę i na Riazań. A na dole zostawimy Austrię samą z Ottomanami. Tyle, że Austria jest bardzo biedna. Ma tylko dwadzieścia osiem tysięcy i dwadzieścia zablokowane gdzieś w Palatynacie. Dobra, luz. Weźmiemy przejście od Palatynatu i sobie przejdziesz. Nie przejdziesz dalej. Ravens... Nie, przejdzie już. Dobra. Dobra. Zaraz anuluję ten military access. Oni już idą do nas. Oni już wiedzą. Oni już chcą nas zniszczyć. Oni już tylko czekali na ten moment. To był moment ich życia. Time of their life. Petru się cieszy w tym momencie, bo jego komitet obrony się powiększa, ale spokojnie. Spokojnie. To nic złego. Dobra. Austriacy idą powoli, ale sukcesywnie. Ruszają. Um, Litwinie, nie. Litwinie, stop! Wracaj, Litwo! Nie walczymy na dole, walczymy na górze. Tu ci dam na przykład, Litwa. Niech Ottoman sobie to oblega. Zostaw to. Zostaw to. Niech, niech umiera. Jaki mają e, manpower? pięć tysięcy. No, jeszcze więcej golda dostaniemy. Proszę bardzo. Dobra, tutaj tyle, ile potrzeba, niech oblega. I armaty. E, ty idź. Tutaj tyle, ile potrzeba, niech oblega i armaty. Wy się wycofajcie i e, zabierajcie hajs z prowincji obok. Stań na przykład, nie wiem, o, w Kasimow oblegaj. Dobra, niszczmy manpower, niszczmy e, pieniądze. Tam przejść nie możemy. Straciliśmy claima na Sternberg. E, weźmy sobie tą technologię, chociaż jest mega droga, ale ona da nam lepsze jednostki. To na pewno pomoże nam w walce z Ottomanem. Ottoman bardzo szybko tutaj wszystko oblega, niestety. To jest ten problem. Zabrał nam spisz. Spokojnie. Nie jest źle, mamy jeszcze sporo manpowera. E, tu na górze mamy dużo e, wojska. Ostrów zaraz... O, Ostrów już jest nasz.
Moskwa dalej walczy z Uzbekiem. Uzbek daje radę w miarę. Daje radę. Oblężenia trwają. E, Kaługę jeszcze tutaj trochę zabierzemy pieniędzy. No i dobra. Litwin wszedł na... Tylko Litwin traci dwa... Nie, dwa procent to nie jest tak dużo. Straciliśmy znowu flotę. Masz zostać tu, debilu. Siedź tam. <laughs> Mm, dobra. Moskwa już podpada na chęciach. A to ona jest naszym głównym problemem, więc luz. Znaczy właściwie nie jest problemem, a jest głównym jakby wątkiem tutaj zainteresowania, że tak powiem. To z nimi będziemy walczyć. Fajnie, że Chagatai przyszedł i nam pomaga. Pomaga um, może i mimo woli, może nie. E, pomaga w tym sensie, że walczy z moskiewskimi wojskami. Dobra, jak tylko padną te trzy forty, wycofujemy się, regenerujemy i może zawalczymy trochę z wojskami Moskwa, Kasimow. Niech jeszcze padnie Riazań. I padł Riazań, dobra. E, z powrotem, teraz wracamy do siebie. Ok, teraz e, zaznaczmy to na przykład jako target Austrii, to jako target Mołdawii, a to jako target Litwy. Warszawa upadła bardzo niedobrze, trzeba ją szybko odzyskać, bo stolica, stolicy nie, mo-, nie wolno tracić, bo są wtedy bardzo duże kary. Gdzie tu jest dobry teren do obrony? Wizna. Wizna jest bardzo dobrym terenem do obrony i Podlasie. Staniemy tam i poczekamy, aż mnie zaengage'ują. A zrobią to w końcu. Idą na Kraków. No to możemy zaengage'ować wojska w Płocku. Atakują w Warszawie. Tu jest jakieś przejście? Tak, będzie crossing penalty. Ale nie mam żadnego... Ucieknę. czternasty, jedenasty, jedenasty, dwunasty, jedenasty. Eee, no to będzie trochę masakra. Wow, co się stało? Włączyły mi się głośniki. Nie włączyłem też w sumie stopera, ale to za chwilę. Dobra, trudno. Mm, spróbujemy się bronić. Nie mamy liderów. Jest słabo. Wycofajmy się. Gdzieś na górę. Dobra. Jedna e, wygrana, jedna porażka.
Hmm. Powinniśmy trochę przystopować. No i War Exhaustion już rośnie, a żeby je zmniejszyć, mnóstwo punktów musielibyśmy wydać. E, tak więc idzie dobrze przeciwko samej Moskwie. Um, dobrze by było trochę skierować, nakierować na przykład e, Austrię tutaj, Mołdawię tutaj, a Litwę tutaj. Ściągnąć nasze armie razem na dół. Dobra, idzie Litwa już na dół. Do Wołynia. Fajnie się rozstawiliśmy. sześćdziesiąt tysięcy na pięćdziesiąt tysięcy. Lublin siódmy, Lublin szósty będą się bronili. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, Litwo. Ale obrona w bagnach to już jak najbardziej dobry pomysł. Mm, jedenasty, czternasty, osiemnasty. To nie, to my zostajemy. Broń się w dobrym miejscu, Litwo. Czemu uciekasz? O, o, atakują mnie. Litwo, rusz się! A, nie zdąży Litwa. Kurde, no. Straciliśmy tak dużo. Gdyby oni trochę bardziej myśleli, no. Ale nie myślą. Okej, tutaj fajnie, bo Timurydzi i ogólnie stepowcy przyszli bardzo robić porządek. Pierdoli takie tam. Mm. To nie jest źle, że tak powiem. Ty idź tu, ty idź tu. To są dobre tereny do obrony. Noteć niekoniecznie. Płock jest dobrym terenem do obrony. No, czyżby Austria atakowała? Hmm, ciekawe. Ciekawe rozwiązanie naszego problemu. Dobra, ale jak widzicie, już zaczynamy odpychać. Już armia Ottomanów została zniszczona, potęga załamana i jest dobrze. Eee, czy chcę coś od Ottomanów? Wystarczyłoby zabrać te trzy prowincje. Chociaż nie, właściwie nie, bo to nic nie da. Ale na przykład coś, coś takiego, co by im naprawdę zaszkodziło. E, no nie widzę tutaj nic specjalnie. Może byśmy właśnie wypisowali Ottomanów. Um, na pewno będę musiał odbić Warszawę i moje ziemię. W Warszawie będzie potrzebny... Um, Exhaustion mamy drastycznie ogromny. Szybko trzeba się z nim rozprawić.
Ale nie jest źle, moi drodzy. Jest naprawdę bardzo dobrze. To nie są drogie ziemie do prze-, e, przekorowania. Później też tak patrzyłem, więc jest dobrze. E, dobra. Właściwie od razu róbmy na to claimy. Na Podlasie. Okej. E, Ottomanie, czy raczysz e, wypierdalać z Warszawy? Um, Moskwicz, ile masz armii? Moskowi. dwadzieścia pięć tysięcy i dwadzieścia dwa e, merców. Income masz e, Moskowi. O jeny, ale spadł. Moskowi dwanaście. Gdzie tu są pożyczki? E, nie wiem, jak zerknąć. War Exhaustion czternaście, tak? Uuu, brawo. Bardzo dobrze. Uzbek chyba odzyska swoje ziemię. Będzie dobrze. Tak, Uzbek odzyskał dużą część swoich ziem. Eee, to jest chyba dobry moment, żeby właśnie jakoś, nie wiem, próbować wypisować. Eee, czy Litwa tam zdąży dojść? Bo ja raczej nie. A, może zdążę w takim razie. Litwin przytrzymał. A, próbuj. Dobrze. Zdążyliśmy. Duża bitwa wygrana i stracili więcej wojska. A nie, właściwie nie, my straciliśmy więcej. A no, nie jest, nie jest kolorowo. Ottomani już schodzą na low. Jak będą na low entuzjazm, będziemy może mogli coś od nich wyrwać. No i proszę, wojna o Unię, o Czechy. Nie, Austria z Czechami będzie bardzo potężna, ale że Austria nas lubi, to chyba dobrze w sumie, że dostan... Nie, bo my chcieliśmy zaatakować Czechy. Hmm. No i to już się robi, wiecie, ciekawie. Dobra, niech no zerknę, hmm, która jest minuta piętnasta. Hmm. O, straciliśmy Nowogród, a właśnie jego chciałem zabrać i wyzwolić. Okej, są buntownicy. Buntownicy walczą. Warszawa odbita. Ottomani są na low. Entuzjazm. Mamy osiem procent. Możemy coś zabrać? Nie. Musimy mieć dziesięć, żeby móc. W takim razie odejdźmy na chwilkę. No okej, to zbejtowało. Zawalczmy. E, ale chyba przegramy tą bitwę. Chyba że zdąży Litwa. Straciliśmy Riazań. Niedobrze.
Litwa nie zdążyła. Zaatakowała oddzielnie. Okej, ale Bukareszt upadł i mamy już czternaście procent. Ale teraz stwierdzili, że jednak są silniejsi. A teraz? Okej, już jest w porządku. Dobra. Co możemy zabrać? E, może zwrócić Antakiję Mamelukom, ale mi się to nie podoba. Ja chcę coś dla siebie. Budę chcę. Tylko ona jest bardzo droga, prawda? Tak, nie ma szans na Budę. Na Gole, na Warażd, Maros, Silistra, Buzał. Nic. To może Warrepki. O, Warrepki będą bardzo korzystne. I pieniądza trochę. No, jest w porządku już. Ottomani wywalone. To co, lecimy na górę, nie? Dobra, Nowogród z powrotem, zaznaczamy, że Litwa. Ehm, Rewalem niech się na przykład zajmie Mołdawia. A ja sobie spoko- na spokojnie odbiję Besarabię. <sighs> Dobre czasy. <laughs> Czy mogę wezwać na przykład Szwecję do wojny? Nie mogę. Moskwa chce się poddać. Weźmy sobie ideę. Dzięki temu um, dyplomacja... Pozosta- o właśnie, zapomniałem e, anulować access. Niepotrzebny mi teraz. Uniform cost. Szczerze wolałbym, jakby to Meklemburgia jednak miała mm, tą Unię nad Czechami niż Austria, no ale nie jestem teraz w stanie nic z tym zrobić, więc muszę się chyba na to zgodzić. Dobra, Litwa bardzo ładnie wykańcza, chociaż Moskwa odzyskała jakby swoje ziemię. Um, Mołdawia ma aż dwadzieścia War Exhaustion, nie no, to trzeba, trzeba im pomóc. Okej, tylko szesnaście. <laughs> Okej. No Austria wraca niestety do siebie, um, bo potrzebuje wsparcia, ale mamy siedemdziesiąt jeden procent, proszę Państwa. E, czyli co? Co wam zabieramy? Zabieramy wam ważne rzeczy dla was. Polecimy jakoś tak, tak, tak. My to wszystko pokorujemy, tak myślę. Chociaż nie, bo to będzie strasznie drogie. dwieście dziewięćdziesiąt, czterysta? Czemu aż tak dużo? A, bo War Exhaustion mamy duży. Spokojnie, War Exhaustion spadnie. Bardziej patrzę na Przedzielimy ci kraj na pół. O, w ten sposób. Czy to jest kolonia? Nie, to jest normalna ziemia. Co ty na to? Więcej już nie dasz, to zabierzemy w pieniądzach. Słodko. Uuu, Polish Russia! Proszę państwa, zwycięstwo! Siła moskiewska została e, zagięta. Teraz już nie mają przejścia w ogóle. Śmiesznie będzie. A walczą oddzielnie ze Szwecją, czyli Szwecja teraz może zabrać praktycznie całą tą część. Moskwa będzie już tylko małą kanapeczką między Polską, Litwą. A niedługo już nawet nie. O jeny, ile straciliśmy punktów na to. E, no dobra, tam trzeba będzie na pewno potłumić trochę buntów. E, no, w sumie zapomniałem o tym pomyśleć. <laughs> Dobra, e, na pewno musimy dać tam autonomię, bo ci ludzie są naprawdę źli. Są gotowi w tym momencie się zbuntować. W takim razie zaczniemy albo zrobimy tego człowieka? Nowogród, nareszcie możemy. No i teraz dostaną Ingermanland, tak? A wcześniej nie mogli. Ale za to możemy zrobić Perm. I Perm już jest ok. Okej, Perm sobie radzi. A to już sobie chyba skorujemy sami. Ile to będzie kosztowało tak mniej więcej? Jak zejdzie nam War Exhaustion, to będzie sto osiemdziesiąt, trzysta, czterysta, pięćset dwadzieścia, sześćset, siedemset. siedemset punktów, powiadacie. Nie uśmiecha mi się to. Oj, bardzo. Hmm. Hmm. Robimy Nowogród, ale to by się zmarnowało ten core tutaj. Dobra, najwyżej się trudno, zmarnuje się, nie? Um, co jest? Czemu nie dostałeś Beloozero? Muszę ci je dać ręcznie. Sell province. Bez pieniędzy, trudno. I stracę przez to prestiż, no ale... No i dobra, i mamy szczęśliwy Nowogród. Mamy szczęśliwy Perm. Mamy o dwie relacje za dużo. Mamy minus sto punktów dyplomatycznych. Ale jacy wszyscy są szczęśliwi, proszę państwa. Dobra, zniszczmy jeszcze tych e, rebeliantów i mamy już z głowy. Będziemy mogli w końcu stworzyć Unię personalną. Znaczy Unia personalna już, przepraszam, jest. E, teraz stworzymy, moi drodzy... O kurczę. Przydałby się człowiek, żeby ogarnąć tych ludzi.
O, dokładnie. Jeszcze stability na przykład. No i już będzie ok. Uff, połączymy nasze dwa kraje w jeden duży, jeden szczęśliwy. Austrii damy przemarsz, oczywiście, no kochamy się. Prawda? Poprawimy jeszcze relacje. Um, Lituania, Lituania. O kurczę, czemu jesteś taka zła? Włączymy ci support lojalistów i poprawimy z tobą relacje. No tak, bo nie dałem ci żadnych korów ani claimów, ale kochanie, nie mogę, bo inaczej nie będę mógł cię anektować. To raz, a dwa, robimy wojnę z Pomorzem za chwilę. Ale to za chwilę, musimy w ogóle odpocząć od tej walki i w ogóle. Momencik, zobaczmy, ile mamy minut. Mamy dwadzieścia trzy minuty, czyli idealnie tak na odcineczek. To jest bodajże siódmy, szczęśliwy, no i widzieliście. Moskwa załamana, zerwała już sojusz z, z Ottomanem. W takim razie Ottoman już będzie tylko kwestią czasu. Dzięki za oglądanie, to by było na tyle i do zobaczenia już jutro o tej samej porze. Trzymajcie się, cześć.